Jaki piękny jest ten świat, tylko czarne, białe. To jest proste, widzę, wiem. Już tu siedzę jakiś czas, lubię dużo wiedzieć i nie wzruszę.
Ze mną stoi zespół Myslovitz. Czy pierwszy raz wspieracie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
Na szczęście nie. Wspieramy orkiestrę Świątecznej Pomocy rokrocznie.
Mhm. Czy bierzecie udział jeszcze w jakichś akcjach, w licytacjach może na rzecz orkiestry?
Wiesz co, było tego tyle, że nie pamiętam. Rokrocznie oddajemy jakieś tam rzeczy na licytację, czy to do nas, do rodzinnych Myslovitz, czy to do innych ościennych miast. Zawsze coś tam nasza cząstka oprócz muzyki gdzieś tam wędruje w świat.
Po odejściu wokalisty Artura Rojka w wielu wywiadach pojawiało się pytanie o przyszłość zespołu. Teraz już po półtora roku wspólnego koncertowania. Jak wspominacie ten czas? Jak możecie nazwać i podsumować ten okres?
Bardzo fajnie, dlatego że już 2 lata prawie gramy z Michałem, z nowym wokalistą i jest to jakby wszystko przypieczętowane fajnymi koncertami. Zespół utrzymał się nadal na rynku, gramy tych koncertów w miarę dużo i myślę, że jak na taką dużą zmianę jest okej.
Mhm. Przyzwyczailiście się już do siebie?
Cały czas się przyzwyczajamy, uczymy siebie się i chcemy częściej się widywać, bo jak wiadomo, Michał nie mieszka w Mysłowicach, tylko mieszka pod Poznaniem, więc nasze spotkania są dość ograniczone, ale mimo wszystko staramy się często gdzieś tam na próbach spotykać.
Cały czas się przyzwyczajamy.
To teraz zapytam Michała.
Tak?
Czy te początki były trudne?
No tak, były bardzo trudne. No, wszystkie początki polegają na tym, że się na różnych warstwach, na różnych poziomach są starcia, tak? W sensie takie ku rozwojowi i na tych wielu polach artystycznych, gdzieś tam kulturalnych, merytorycznych, formalnych zawsze musiało nastąpić jakieś takie fajne, fajne przepychanki, które tak naprawdę pchają ten cały świat do przodu.
Mhm.
Także ten zespół też.
Jakie macie w takim razie plany koncertowe i może te płytowe na najbliższy czas?
Kończymy trasę jesienną, jesienno-zimową z 1577 plus Korowa. To jest takie gramy i to czasami gramy go akustycznie ten koncert, czasami elektrycznie. Przymierzamy się, kilka projektów ma się pojawić pod koniec stycznia, decyzje co do nich, co dalej, w sensie w którą stronę będziemy zmierzać, więc na razie jest to owite taką mgiełką tajemnicy i nie chciałbym zapeszać. No grać, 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 jeszcze raz grać.
Mhm. Czy planujecie jeszcze jakiś występ w Trójmieście, może podczas juwenaliów?
Wiesz co, to Przemek ma jakieś informacje na temat koncertu w Trójmieście, prawda, Przemek?
Tak, przygotowujemy koncert w Trójmieście, ale on też jeszcze nie ma daty. Chcielibyśmy jeszcze przed letnimi koncertami zawitać do Was z naszym pełnym koncertem z trasy Korowa Milki Barfa S 1577 razem z wizualizacjami i z resztą niespodzianek. Natomiast jeszcze rozmowy trwają na temat, wiesz, rok się dopiero zaczął.
Czego w takim razie mogę wam życzyć na ten nowy 2014 rok?
Nie wiem, na przykład 48-godzinnej doby. To by się przydało, bo powiem ci, czas strasznie szybko leci a my mamy w tym roku bardzo dużo rzeczy do zrobienia, jak Michał wcześniej już powiedział.
Mhm. W takim razie życzę powodzenia, oby to marzenie się spełniło, chociaż jest bardzo nierealne. I oczywiście bardzo dziękuję za rozmowę. Super.